Cześć, witajcie w kolejnym odcinku FIFA dwadzieścia Road to Glory. Nie było nas przez chwilę, śmieję się, że wyszliśmy z juniorem po makaron do sklepu w środę i wróciliśmy w czwartek wieczorem. No ale nie robiąc sobie dalszych żartów, po prostu w FIFA niewiele się w tym tygodniu ciekawego działo. No jedną z milszych dla mm, polskich kibiców niespodzianek jest to, że w Squad Battles mamy wyróżniony skład Krzysztofa Piątka z taką oto fajną jego kartą zawodniczą. No jeszcze Lewandowski na ławce rezerwowych. No zagramy sobie z tym składem jakoś tam przy okazji walki w Squad Battles. No ale poza tym, no szczerze mówiąc, jakiejś tam ciekawej aktywności w fucie nie było. Zrobiliśmy rozbudowę dwóch rzadkich piłkarzy osiemdziesiąt jeden plus. No a nuż trafimy jakiegoś Teveza. No chociaż to i tak niewymienny, to nie dorobilibyśmy się na tym. A co tutaj będzie? Będzie walkout. No to nie najgorzej. Hiszpania, S P, Bayern Monachium, no a więc Thiago. Thiago nam się na pewno przyda, mimo że niewymienny, bo zastanawiamy się mocno, czy nie zrobić sobie S B C o kartę Boatenga, która się pojawiła ostatnio. No a pojawiło się też S B C jedenaście ekip, w którym do wzięcia paczka rzadkich zawodników. No niewymienna niestety, no ale to jest zawsze paczka za pięćdziesiąt tysięcy, którą pozyskaliśmy, jak widzicie, przepalając samych Argentyńczyków z różnych lig. No, tam w większości niewymiennych. Wszystko mieliśmy w klubie, a więc tę paczkę za pięćdziesiąt tysięcy pozyskamy bezkosztowo. No i e, zobaczymy. No, teoretycznie można w niej trafić coś ciekawego, no ale u nas ostatnio z tym szczęściem na bakier. No ale nie poddajemy się. Zobaczmy. No są ekrany, to już nie jest źle, no ale tylko ekrany, nie będzie walkoutu. Portugalia, S O, F C Porto, no a więc Pepe Pan Dziobak dołączy do naszego klubu. No osiemdziesiąt cztery karta zawsze przyda się do przepalenia, a co poza byłym obrońcą Realu Madryt między innymi? No poza Pepe, jak widzicie, nic ciekawego, dużo duplikatów, a więc zrobiliśmy jeszcze jedną rozbudowę osiemdziesiąt jeden plus.
No i tutaj też będą ekrany, ale nie będzie walkoutu. A co to będzie? Argentyna, napastnik Piemonte. No a więc pan Higuain, no to nie najgorzej. No w sumie lepiej niż z tej paczki za pięćdziesiąt tysięcy, no bo karta oceniona na osiemdziesiąt pięć. No a pojawiły się też zadania faza pucharowa U C L, dosyć proste. Jak widzicie, trzeba było strzelić gola piłkarzami z Bundesligi i Premier League, no piłkarzami niebieskimi, tymi w wersji z UEFA Champions League w jednym meczu. No nie było to specjalnie trudne. No tutaj e, trzy mecze Squad Battles na poziomie zawodowiec i też gol piłkarzem z UEFA Champions League, też proste jak konstrukcja cepa. No a na koniec podania, dwie asysty piłkarzami U C L Squad Battles też na zawodowcu, a więc można było łączyć sobie te, te wyzwania i praktycznie zaliczać w tych samych meczach. Także w sumie poszło szybciutko, bez problemów, jeszcze dwieście expa, no ale my już skończyliśmy ten sezon. W sumie tego expa nadwyżkę to powinni po sezonie zamieniać na coinsy. Tak byłoby ciekawie. No a my sobie otwieramy paczki za to wyzwanie. No tu oczywiście nawet ekranów nie ma. A kogo trafimy? Vitolo. No fantastycznie. Mała paczka piłkarzy Elektrum. Czy tutaj będzie lepiej? Ojej, ojej, tu nawet nie dostaniemy świecącego piłkarza. Vecino. No osiemdziesiąt ocena. Fantastycznie. I złota paczka premium. O, tutaj będzie rzadki złoty piłkarz, no ale nawet bez ekranów, więc też nie ma specjalnie o czym mówić. Mario Fernandes. Ech, przechodzimy do Division Rivals, gdzie Junior tam pograł jakieś mecze, trenując, bo zdjęli mu już gips z prawej ręki, więc troszkę wygodniej mu się gra. No i rozegrał kilka spotkań, no bo tam do wygrania był też żeton draftu w zadaniach, no więc Junior musiał chyba cztery mecze w Division Rivals wygrać. No i zobaczcie, w jakim stylu strzelił gola <laughs> Greenwoodem po podaniu Rooneya. No bardzo ładny szczupak Anglika. Zaraz zobaczymy to jeszcze raz w powtórce, no ale bramka naprawdę palce lizać. Aż kibice oszaleli z radości. Zobaczcie, no pięknie się rzucił, strzelił tak, że Neuer naszego rywala, no musiałby mieć z dwa i pół metra, żeby to obronić. No i w ten sposób Junior wyszedł sobie na prowadzenie, którym nie cieszył się zbyt długo, bo tutaj jedna z nielicznych akcji rywala, Coman zatańczył na skrzydle, podał do Holanda i Mamy jeden do jednego. No, Norweg przepchnął tutaj <laughs> naszych obrońców i, jak to mówią, wjechał jak ostry nóż w masło w naszą obronę. No ale koniec końców Junior również pociągnął akcję skrzydłem. Tutaj Daniel James ładnie rozegrał z Greenwoodem, oddał z powrotem do Anglika piłkę i Greenwood zrobił to, co robi najlepiej, a więc wykończył bez problemu lewą nogą, swoją mocniejszą. No, tutaj ciężko mówić, że była to jakaś przecudnej urody bramka, no ale akcja sprawnie rozegrana, no i uderzenie nie do obrony. To już druga połowa. Akanji. No, Sancho nie miał szans wygrać pojedynków fizycznych ze Szwajcarem. Tu Sane do Rooneya, Rooney z pierwszej i mamy trzy do jednego. No a rywal kolejkuje pauzę. No to może oznaczać też wprowadzenie jakichś super rezerwowych Kentów i tak dalej. Albo Rage Quit. No zaraz się dowiemy. Nie, jest Rage Quit, a więc mamy wygrany czwarty mecz. Zgarnęliśmy sobie żeton draftu za to. No a przy okazji zrobiliśmy też ważne mecze UEFA, Liverpool, Atletico Madryt. No, po mistrzowsku taktycznie <laughs> rozegrane spotkanie przez Atletico w środowy wieczór. No i tutaj, jak widzicie, aż pięciu piłkarzy, to Player Group cztery tam, w tym, no to chodziło po prostu o piłkarzy U C L. No w ten sposób żeśmy sobie to załatwili. Na szczęście mieliśmy sporo tych niebieskich graczy, więc też bez em, wydawania coinsów przepalamy towarzystwo. Mieszana paczka piłkarzy Prime. Czy to się opłaca? Chyba nie. No ale otworzymy to na koniec. No i P S G, Borussia Dortmund. No awans P S G w meczu bez publiczności. No słabo wyglądają te mecze, no ale wiadomo, jak wygląda sytuacja na świecie. No i tutaj, jak widzicie, też żeśmy przepalali jakichś tam niewymiennych w większości graczy. Do tego trzy karty z Champions League. Przepalamy. Mała złota paczka piłkarzy Prime. No a za całe ważne mecze UEFA dostaniemy mieszaną paczkę rzadkich piłkarzy. No nie wiem, czy ma to S B C całe, cała grupa uzasadnienie ekonomiczne, no ale kto nie ryzykuje, szampana nie pije. Tu mamy ekrany, tylko jakie? Hiszpańskie, jak znowu, jak zwykle. Napastnik, no i kto to będzie? Diego Costa. A więc Atletico. Diego walczył z Liverpoolem. No a tu w drugiej paczce, no w drugiej paczce nie będzie chyba nawet ekranów, tak, nie będzie ekranów.
Eee, no słabiutko, słabiutko. Ginczek, no nie, no fatalnie. Fatalnie. No więc ostatnia mieszana paczka rzadkich piłkarzy. Czy uratuje nas ta paczka? No nie, tylko ekrany i to jakie? Hiszpańskie, napastnik, Atletico, nie, no bez jaj. Diego Costa. To są jakieś jaja, no to po prostu ręce opadają. Nie chcę nic mówić, no bo ech, no ważny mecz jeszcze sobie zrobiliśmy, no bo tak, no bo stwierdziliśmy, że może skoro tyle marnych paczek otworzyliśmy, to tym razem się uda. No tutaj jakiś tam graczy też w większości niewymiennych z Premier League poprzepalaliśmy. No i za S B C ważny mecz dostaniemy dużą złotą paczkę premium. No to to już w ogóle jakaś paranoja. No ale może chociaż jakieś style gry ciekawe wpadną, no bo na piłkarzy nie liczymy, no chociaż będzie świecący przynajmniej. Środkowy napastnik Mario Götze. No nie, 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 nie. No ale Götze nam się, jak widzicie, przydał od razu w wyzwaniu dwie flagi, które załatwiliśmy w większości Niemcami, a do tego obrona i bramkarz trzech Francuzów. No i może wreszcie nam fortuna będzie, zacznie sprzyjać, bo no ile można paczek otworzyć bez trafienia jakiejkolwiek sensownej karty. No dostajemy za to S B C mega paczkę, więc może tutaj coś no, wartościowego, nie wiem, wartego ze dwadzieścia tysięcy chociaż. No ale nie będzie tu nic wartościowego, bo jak widzicie nie ma nawet ekranów. Trafimy koronę, no nawet nie ma co oglądać reszty, jak mamy takiego piłkarza. No a na koniec jeszcze jakieś tam nagrody za Division Rivals, w które też za dużo nie graliśmy, więc nic ciekawego, ale trafiliśmy Toty. Mamy Toty, S P D, Henderson, no z Ligi Mistrzów, ale już poza Ligą Mistrzów. Druga paczka to niewymienne wzięliśmy. O, tu nawet nie będzie karty rzadkiej. Giannetti, o Boże, siedemdziesiąt cztery, wspaniały traf. Kolejna paczka. No i kolejny, kolejny raz bez em, rzadkiego złotego gracza, to, to już w ogóle jest jakiś wynalazek, siedemdziesiąt oceny. No. No to ostatnia szansa na dobry traf w tym odcinku. No i co? No i nic, no bo trafimy Toty. Toty trafiliśmy, słuchajcie.
No tylko jakie? Mario Götze w wersji U C L. No przepaliliśmy go przed chwilą, trafiliśmy też jego złotą kartę, a więc widać, że Götze jakoś ostatnio często pojawia się w naszych paczkach, no ale szczęściem to trudno nazwać. No jak widzicie, totalny badziew, totalny badziew. No i to by było na tyle. No jak widzicie, nie bardzo sprzyja nam szczęście. Może w następnym odcinku będzie lepiej. A na dziś to już wszystko. Trzymajcie się. Na razie.